Często właściciele biznesów zapominają, jak to jest być klientem, a przynajmniej w szczególności wobec swojego własnego biznesu. Myślą w kontekście tego, że to będzie fajne, to mi się przyda, to zrobi robotę, a są to działania całkowicie nie zbliżające klienta do sprzedaży bądź też zapoznania się z ofertą. I z takich najprostszych moim zdaniem kolejnych szybki tip, spoko jest wrzucić sobie do czata GPT, czy tam do, nie wiem, do Perplexity, czy do Gemini, co jak kto co lubi. Proste zapytanie w postaci tego, że daj mi listę 50 problemów, które, podkreślam, moi klienci, dana nisza, zauważają i są tego świadomi, że taki problem istnieje. Na podstawie tego wiadomo, że ta lista pewnie będzie w większości bezsensowna, bo zwyczajnie mamy świadomość tego, jakie są tak naprawdę prawdziwe problemy, natomiast z tej listy możemy sobie wybrać 1, 2, 3, 4, 5 problemów i albo dorzucić sobie, nie wiem, landing page'a na stronę, albo dorzucić to pytanie w FAQ-u, albo nagrać sobie szybką rolkę na ten temat i już ten klient znajduje bardzo szybką odpowiedź, zwiększamy sobie znowu transparentność i zaufanie wobec naszej firmy.